Zadanie 11. Dany jest wzór na pole powierzchni całkowitej graniastosłupa. No i mamy jego wyjaśnionego. Dokończ zdanie. Pole podstawy wyznaczone poprawnie z powyższego wzoru opisano równaniem. No to mamy ten wzór, to on wygląda tak. PC to jest dwa pola podstawy plus pole boczne. Nas interesuje PP, czyli mamy dojść do takiej formy, że PP jest po prostu pole podstawy, jest z lewej strony i to się równa coś tam. No to co? Można by było w sumie zrobić, żeby nie komplikować sobie życia, można by było zrobić troszkę inaczej. I czyli O od PC, może tak, do PC przenieść pole boczne, to dostaniemy dwa pola podstawy. Jak przenoszę, to zmieniam znak oczywiście. No to obrócę to sobie, czyli mam dwa pola podstawy, to jest PC odjąć PB. No dobra, to jest po prostu obrócona linijka wcześniej. Podzielę to na 2, no to dostanę, że pole podstawy to jest PC odjąć PB przez 2. Tak, bo podzieliłem sobie jedno i drugie przez 2. No to szukamy odpowiedzi. Jedna wspólna krecha ułamkowa jest tylko w odpowiedzi A i to jest odpowiedź A.